Dobiega końca trwająca ponad 5 lat kadencja zarządu powiatu rawickiego. Lata 2018-2024 były dla radnych i pracowników samorządu czasem pełnym ciężkiej pracy, wyzwań, a czasem także i trudniejszych momentów, którym jednak dzięki determinacji udało się sprostać. Mijająca kadencja była dla powiatu rawickiego szczególna. Pozyskaliśmy rekordowe dla samorządu dofinansowania z wielu źródeł funduszy unijnych, Rządowego Funduszu Polski Ład, Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, a także te będące wynikiem dobrej współpracy między samorządami. Zrealizowaliśmy projekty, dzięki którym mieszkańcom żyje się lepiej, a budżet samorządu powiatowego jest w bardzo dobrej formie. Przedstawiamy najważniejsze przedsięwzięcia z zakresu oświaty, dróg, opieki zdrowotnej i rekreacji, podjęte i wspierane przez radnych w mijającej kadencji. Jednym z priorytetowych zadań w działalności samorządu powiatowego zawsze było i nadal jest zagwarantowanie mieszkańcom lepszej dostępności do opieki zdrowotnej. Życie i zdrowie mieszkańców powiatu rawickiego, ale także osób z terenów ościennych korzystających z usług rawickiej placówki jest dla nas nadrzędną wartością. Aby przybliżyć się do tego celu, podjęliśmy decyzję o przystąpieniu do realizacji modernizacji budynku Głównego Szpitala Powiatowego w Rawiczu. Szpital zyskał nowe, funkcjonalne wnętrza, lepsze możliwości rozwoju oraz poszerzył zakres świadczonych usług. Daje to solidną podbudowę do dalszych działań zapewniających bezpieczeństwo zdrowotne mieszkańców. Zakończenie inwestycji odbyło się w połowie lutego bieżącego roku. Powiat rawicki systematycznie modernizuje infrastrukturę drogową przy aktywnym poszukiwaniu dofinansowań tych inwestycji ze źródeł zewnętrznych. Dzięki temu udaje się poprawić bezpieczeństwo uczestników ruchu drogowego. Jednym z największych projektów było przedsięwzięcie polegające na przebudowie kilku dróg powiatowych w m.in. Golejewku, Szymanowie, Żołędnicy czy na ulicy Rolniczej w Pakosławiu. Ponadto przebudowano blisko kilometrowy odcinek drogi w Niemarzynie. Drogi zostały również zmodernizowane w Tarchalinie, Szymanowie czy na odcinku Słupia Kapitulna Chojno. Podczas tej kadencji doprowadziliśmy do końca trudny projekt realizowany w partnerstwie trzech samorządów: powiatu rawickiego, gminy Rawicz i gminy Pakosław. Przedsięwzięcie mające na celu budowę 21-kilometrowej trasy rowerowej, rozpoczynającej się przy Rawickim Dworcu Kolejowym, a kończącej się w Osieku, było sfinansowane ze środków funduszy europejskich. Powstały także parking na 40 jednośladów, wiaty, infokioski oraz system rowerów miejskich. Nowym na mapie powiatu miejscem rekreacji jest wiata turystyczna w Osieku wybudowana przy dofinansowaniu z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Wielkopolskiego. Kluczową inwestycją w sferze oświaty budowa nowoczesnych warsztatów i budynku dydaktycznego w Zespole Szkół Zawodowych w Rawiczu. W ramach realizacji zadania budynek szkolny został rozbudowany o część warsztatową oraz dydaktyczną, a także pozostałą niezbędną infrastrukturą, np. miejscami parkingowymi. Dodatkowo zakupiono wyposażenie pracowni. Została stworzona nowoczesna baza dydaktyczna dla uczniów, którzy dzięki niej będą mogli stawać się pożądanymi pracownikami na rynku pracy.
Zmodernizowane zostały również dwie sale gimnastyczne Zespołu Szkół Zawodowych w Rawiczu oraz Zespołu Szkół Przyrodniczo-Technicznych CKU w Bojanowie. Na dachach obu sal pojawiło się nowoczesne rozwiązanie, jakim są panele fotowoltaiczne. W bojanowskiej szkole przeprowadzono termomodernizację i remont budynku głównego. Ponadto szkoła ta wraz z Zespołem Szkół imienia Jana Pawła II w Rawiczu skorzystały z programu Szatnia na medal. Oprócz tego uczniowie placówki przy ulicy Grota Roweckiego w Rawiczu mogą korzystać z nowego boiska sportowego i placu zabaw. Z kolei pierwsze liceum ogólnokształcące w Rawiczu, które prowadzi oddział przygotowania wojskowego, wzbogaciło się o wirtualną strzelnicę dofinansowaną ze środków Ministerstwa Obrony Narodowej. Mijająca kadencja była czasem, w którym wspólnie dążyliśmy do rozwoju powiatu rawickiego. Wierzymy, że ta praca może być kontynuowana, aby nasz powiat był jak najlepszym miejscem do życia zarówno dla nas, jak i przyszłych pokoleń.